Wiosną tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku doszło do wydarzenia, które z pewnością wpłynęło na losy i przyszłość naszej całej cywilizacji. Przyczyny tego zostały utajnione i nie są znane do dziś. Co się tam naprawdę wydarzyło, tego możemy się tylko domyślać. Czy jest możliwe, że w pewnym, odległym, zamkniętym mieście, położonym daleko na północy, aż za kręgiem polarnym, przypadkowo wyrzucony niedopałek papierosa doprowadził do największej w historii świata katastrofy? Czy to niedbalstwo ocaliło świat przed trzecią wojną światową? A może doszło do boskiej interwencji?
W październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku odszedł z tego świata Leonid Ilicz Breżniew, który twardą ręką rządził Związkiem Radzieckim przez blisko dwie dekady. Jego następcą został Jurij Andropow, zasłużony aparatczyk, który przez wiele lat cierpliwie wspinał się po szczeblach sowieckiej biurokratycznej machiny. Andropow, zanim zajął gabinet sekretarza generalnego K P Z R, na moskiewskim Kremlu pełnił funkcję szefa K G B, wszechwładnej tajnej policji i choćby z racji tej pozycji wiedział dużo więcej niż nawet przeciętny działacz partii komunistycznej w Związku Radzieckim. Przez ostatnie lata Rosjan i obywateli innych narodowości wchodzących w skład Sowietów karmiono legendami o militarnej i ekonomicznej potędze ich socjalistycznej ojczyzny. W myśl tych opowieści miało być oczywiste, że wkrótce cały świat dobrowolnie odda się pod opiekę Wielkiego Brata, a światowy komunizm zapewni pokój i dobrobyt ludzkości we wszystkich zakamarkach globu ziemskiego.
Faktem jest jednak, że Jurij Grigoriewicz Andropow miał na bieżąco dostęp do tajnych raportów K G B i G R U i dlatego nie był skłonny wierzyć w te wszystkie bajeczki. Jeszcze w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku poziom życia społeczeństw żyjących w krajach demokratycznych w porównaniu z warunkami bytowania obywateli Z S R R i państw satelickich zaczął bardzo szybko rosnąć. I u progu lat osiemdziesiątych nikt już nie mógł mieć żadnych wątpliwości, gdzie życie jest łatwiejsze i przyjemniejsze. W dodatku jesienią tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku władzę w Białym Domu objął energiczny polityk republikański, były hollywoodzki aktor Ronald Reagan. Nowy lokator White House wiedział, że czas działa na jego korzyść i luka technologiczna między Z S R R i U S A będzie się stale poszerzać. Dlatego Reagan zdecydował się na przyspieszenie wyścigu zbrojeń Ogłosił Moskwę stolicą Imperium Zła i odpalił własny program wojen gwiezdnych. Znękany i ledwo dychający wschodni kolos nie mógł wytrzymać takiego morderczego tempa wyścigu zbrojeniowego i prędzej czy później musiałby upaść pod naporem inwestycyjnego wysiłku. Dlatego Andropow już w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku przekonał Breżniewa do uruchomienia specjalnego programu Ryan, tak zwanego rakietowego ataku nuklearnego. Doktryny, która faktycznie stawiała armie wchodzące w skład Paktu Warszawskiego w stan permanentnej gotowości bojowej. Andropow był dobrym strategiem i doskonale wiedział, że on, jako przywódca atomowego mocarstwa, musi coś zrobić, bo inaczej jego dni jako władcy Kremla będą policzone. W dodatku jego osobista tragedia wpłynęła na przyspieszenie decyzji. Wiosną tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku lekarze wyznali mu, że choruje na raka wątroby. Ten syn syberyjskiego handlarza diamentami zmarł jeszcze w tym samym roku, w trakcie gorączkowych przygotowań do globalnego starcia.
ZATO, czyli Zakrytie Administratywno-Terytorialne Obrazovania, to tak zwane zamknięte miasta. Ich mieszkańcy, choć poziom życia był tam zwykle wyższy niż przeciętnie w Bolszewi, byli praktycznie odcięci od świata zewnętrznego. Bez specjalnej przepustki nie mogli za to opuszczać, nikt nie mógł do nich przyjechać. Były to ośrodki zbrojeniowe, tajne laboratoria naukowe pracujące dla armii czy militarne ośrodki, na terenie których przechowywano choćby broń masowego rażenia. Jednym z takich miast był Siewieromorsk. Położona na Półwyspie Kolskim nad Morzem Barentsa, nieopodal Murmańska tajna baza morska Floty Północnej. W basenach portowych Siewieromorska stały między innymi okręty podwodne wyposażone w rakiety balistyczne, których głowice uzbrojone były w ładunki nuklearne. Nieopodal na wybrzeżu znajdowały się gigantyczne składy amunicji, torpedy, miny czy w końcu nowoczesne rakiety ziemia-powietrze. Wszystko to sprawiało, że w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku Siewieromorsk był potężną fortecą i punktem wypadowym do ataku na siły wroga. Trzeba pamiętać, że w przyszłym konflikcie z U S A i siłami NATO rola floty północnej byłaby kluczowa. Po planowanym ataku konwencjonalnym na państwa Europy Zachodniej z pewnością na odsiecz ruszyłaby flota desantowa z portów amerykańskich, której rolą i celem byłaby pomoc zaatakowanym demokracjom Zachodu. Na północnym Atlantyku musiałoby dojść do potężnego boju, który zdecydowałby o losach przyszłego kontynentu na kolejne dziesięciolecia. Łodzie podwodne, które wypłynęły z portu w Siewieromorsku, raziłyby rakietami balistycznymi cele w U S A i Kanadzie.
Wiosną tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku Andropow wprawdzie już nie żył, ale jego równie niedołężny następca nie zmieniał jednak planów wyznaczonych przez poprzednika.
W maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku wydarzyło się jednak coś, co sprawiło, że w jednej chwili plany te stały się już nieaktualne. O tym, co tak naprawdę się stało pomiędzy trzynastego i osiemnastego maja tego roku, wiemy wciąż bardzo niewiele. Władze Związku Sowieckiego, a potem Rosji do dziś nie odtajniły szczegółów śledztwa. Jednak bliskość położenia granicy z Norwegią i Finlandią sprawiła, że Sowieci nie zdołali do końca ukryć prawdy. trzynastego maja o poranku w porcie doszło do gigantycznej eksplozji. Nad miastem rozbłysnął ogromny grzyb z dymu i ognia przypominający efekt nuklearnej eksplozji. W następnych godzinach niebo nad polarnym miastem rozdzielały co i rusz potężne eksplozje. To wybuchały kolejne torpedy zgromadzone w magazynach portowych. Wkrótce straszliwy, niemożliwy do opanowania pożar objął część okrętów wojennych. W ostatniej chwili okręty podwodne uzbrojone w nuklearne głowice zdołały opuścić redę portową i wyjść w morze. Jednak mieszkańców miasta ogarnęła panika. Z późniejszych relacji wynika, że ludzie przekonani byli, że nastąpił atak atomowy i przerażeni uciekali z zamkniętego miasta. Na podstawie danych zebranych z satelitarnych relacji przebywających w rejonie zdarzenia podróżnych, a także innych źródeł wynika, że w serii potężnych eksplozji zniszczone zostały ogromne ilości amunicji składowanej w głównym magazynie sowieckiej floty północnej. Według doniesień w katastrofie zginęło około trzystu osób. Głównie marynarzy i strażaków, którzy usiłowali opanować pożar. Poziom strat zniszczonych w eksplozjach pocisków i amunicji był tak wysoki, że przez następne pół roku sowiecka flota przestała się liczyć jako realna siła bojowa. Eksplozje miały miejsce przez kolejnych kilka dni, aż do siedemnastego maja.
Według ostrożnych szacunków danych w trakcie zdarzenia zostało zniszczonych pięćset osiemdziesiąt z dziewięciuset znajdujących się w posiadaniu floty rakiet Ziemia-Powietrze S A N jeden i S A N trzy oraz prawie trzysta dwadzieścia z czterystu zdolnych do przenoszenia ładunków nuklearnych pocisków S S N trzy i S S N dwanaście. Flota Północna praktycznie przestała istnieć i choć Sowieci uczynili wiele, by ją z powrotem przywrócić do zdolności bojowej, to w praktyce nigdy już nie wróciła do pełnej gotowości. Niecały rok później władzę na Kremlu objął człowiek z innego pokolenia, pięćdziesięciotrzyletni Michaił Gorbaczow, który skierował Związek Radziecki na ścieżki pierestrojki. Nikt już nie myślał o wojnie. Straszliwa wizja nuklearnej katastrofy, która przez kilka lat wisiała nad światem, rozpłynęła się we mgle jak dymy po siewieromorskich pożarach.
Ale co było prawdziwą przyczyną tej katastrofy? Tego być może nie dowiemy się nigdy. Akta śledztwa Rosjan pozostają utajnione. Można się tylko domyślać, co tak straszliwego stało się trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, jeśli do dziś władcy Kremla nie chcą uchylić choćby rąbka tajemnicy. Cytowane przez amerykańską NASA sowieckie źródła podawały, że przyczyną eksplozji miało być oświetlenie składów wiązką promieni radaru pozahoryzontalnego, tak zwaną O T H. Być może przyczyna była bardziej prozaiczna. Do katastrofy doszło przez zapruszenie ognia od nieostrożnie wyrzuconego niedopałka papierosa przez jednego z robotników portowych. Ale tego, co naprawdę wydarzyło się trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w Siewieromorsku, nigdy nie ujawniono. Dokumenty śledztwa są tajne do dziś.
I choć mało kto zdawał sobie sprawę, to po trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku mieszkańcy świata mogli w końcu odetchnąć z ulgą. Widmo nuklearnej zagłady, która jeszcze dzień wcześniej była całkowicie realna, nagle rozpłynęło się. Ale czy ta data była przypadkowa? Wiele osób twierdzi, że nie. trzynastego maja tysiąc dziewięćset siedemnastego roku trójka dzieci z malutkiej wioski Fatimy w Portugalii była świadkiem objawień maryjnych. W następnych dniach te zdarzenia powtarzały się. I wiele lat później papież Jan Paweł drugi, zdając sobie sprawę z sytuacji międzynarodowej, postanowił dokonać zawierzenia Rosji niepokalanemu sercu Maryi, zgodnie z jej życzeniem wyrażonym w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku w Fatimie. Po raz pierwszy dokonał tego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, ale jak poinformowała go siostra Łucja dos Santos, fatimska wizjonerka, zawierzenie te nie zostało zaakceptowane przez niebo, gdyż nie dochowano formy, jakiej życzyła sobie Maryja. Święto zwiastowania Maryi Panny dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku Jan Paweł drugi dokonał ponownie zawierzenia Rosji, ściśle trzymając się wytycznych wskazanych w objawieniach fatimskich. I to zawierzenie, jak stwierdziła siostra Łucja, zostało przyjęte. A więc, czy ten akt ocalił ludzkość od atomowej zagłady? Ja nazywam się Marek Skalski, to jest kanał Z historią na Ty. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i oczywiście zapraszam na kolejny odcinek, w którym opowiem o tajemnicach polskiej bomby atomowej.